Cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale Młody-Remontuje. Ja nazywam się Konrad. Wiadomo, zostawcie na początku łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie swoją opinię w komentarzu. Jest to dla mnie bardzo ważne. Jest to film informacyjny, tak naprawdę chcę wszystko powiedzieć, co będzie na tym kanale się działo, więc szybciutko powiem i nie będę tutaj zabierał dużo czasu. Na początku powiem tak, będziemy testować przeróżne produkty, tak naprawdę pokażę, jakimi produktami ja robię, potestujemy inne produkty, może powiedzmy napiszcie w komentarzu, a ja ten produkt wypróbuję i wyrażę swoją opinię. Tak, na pewno poszpachlujemy coś, pozaczyszczamy, pokażę tak naprawdę moje sprzęty. Od jakiegoś czasu tak naprawdę zacząłem kupywać sprzęty, bo no, ja jestem dość młodą osobą i no też na wszystko nie ma pieniążków, a prowadzę oczywiście kanał na YouTubie, który mi pozwala, żeby kupywać takie sprzęty i powiedzmy wykonywać taką pracę. A wiadomo, wykończeniówka, a taki jest właśnie tutaj format tego kanału, wykończenie wnętrz i pokazanie tak naprawdę wszystkiego, umożliwia mi właśnie kupienie sprzętu, pokazanie tak naprawdę wszystkiego, więc na tym kanale naprawdę będzie się troszeczkę działo, więc polecam każdemu oglądać filmy. Więc no co, znajdujemy się w tym momencie na mini mojej robocie, będziemy tutaj łazienkę wykańczać, wiadomo, jakieś gładzie, malowanie, brodziki będziemy robić, więc to będzie oczywiście w następnym odcinku, więc polecam każdemu oglądać. Dziękuję za wysłuchanie, widzimy się w kolejnym filmie. Siemanko!